No elo wariaty, witam was serdecznie. Mordeczki, zaczynamy standardowo od sprawdzenia, co się dzieje w rozdawaniu prezentów. A tu bez zmian, dalej macie do zgarnięcia wszystkie skiny. I dalej ta sama zasada. Żeby zgarnąć skinka, musicie w tym miejscu pisać kodzik CZYPISZ za minimum 8,40. W przeładowaniu macie 10% więcej, dodatkowe 2 zł na start. No i oczywiście macie szansę zgarnąć tego skinka któregoś z tych. I widzę, że jest jakaś skrzyneczka, która coś nam daje. To my otworzymy sobie to na Jesterze. Dobra, zróbmy tak. Patrz, patrz to, patrz to, patrz to! A czemu to tak mało kosztuje? Outfit test. No dobra, dobra. Pff, XD. Jezu, zarobas, co? Trochę nie ogarniam, to się odpierdala. Aha, bo to jest taki... Co odblokowałem? Zniżka Dead Case'a? No dobra, no to teraz idziemy zobaczyć sobie te Dead Case'y. Nie, jest w normalnej cenie moim zdaniem. Dobra, zrobimy sobie od razu bitwę na trzech tych Dead Case'ów. Że moim zdaniem ona jest w normalnej cenie. Nie wiem trochę, o co chodzi. Chyba że czegoś nie ogarnąłem. Ale no dropik był ładny, jakby generalnie dropik był niesamowity. Tylko że nie ogarniam trochę tego, co się stało teraz. Jak mam czy... <gasps> No, hol przyleciał. No dobra, czyli ich go. Graj na zero bitewka, więc pozdro. Pozdro z tą na zero bitewką. No dobra, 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 dobra. Zróbmy sobie taką bitewkę za 5 stówek, ale takiego harpaga Gicziego, żeby coś mogło dropnąć. W buście. Dajmy sobie.
Kurwa, co sobie dać? Retro raz, dwa, trzy. Dobra, taką bitewę na trzech w standardowym trybie. Zobaczymy, co tu się wydarzy w takim trybie. Robimy tak i robimy tak i niech się kręci, niech się kręci, niech się otwierają skrzyneczki. A to przyleciał ten specjalny item, ja go widziałem. Okej. Poseidon i Holik. Poseidon i Holik. Holik teraz tylko. W ogóle mam wrażenie od dłuższego czasu, że na buście się nie opłaca otwierać. Dobra, a zróbmy taki eksperyment bez boostu. Na czterech, dobra, ale... Dobra, zjebałem, bo to jest na czterech, to zmienia postać rzeczy. O kurwa. Naprawdę. Wulkanik. To nie przekroczy chyba, nie? A. Ale ciekawe, czy w innych jakościach by to przekroczyło. Jeszcze jedna bitwa. Jeszcze jedna bitwa. Ostatnio jest coś tragedia z tymi bitewkami. Yeah. Dobra, no jak harpaganić to harpaganić. Ja pierdolę, co ja robię. Dawaj, proszę. No zaczyna się chujowo, w sensie takim, że no. Ja pierdolę. Ej, no co jest, kurwa, no serio? Tak jest, kurwa, to gin! Nie, to nie jest moje. To nie jest, kurwa, moje. Przecież to są jakieś jebane za 300 zł. Ja pierdolę, jebać to kurwy jebane, no. Ja pierdolę, dobra. Wjeżdżamy za resztę, co mamy.
Dobra, pierdolę to. Pierdolę to, serio. Ja pierdolę, to nie jest moje. X kurwa D. <laughs> Skurwysyny, no nie wierzę w to, nie wierzę w to, no nie wierzę. Mordeczki, ja pierdolę, kurwa, zostało tylko do was, dla was szczęście, żebyście kurwa pomogli temu szczęściu w tym miejscu, musicie wpisać kodzik CZYPISZ, za minimum 8,40 ładujecie, bierzcie udział w tych giveawayach, a co to się odpierdoli, to ja nie mam pytań. Nie mam pytań, stary, i nawet nie chcę kurwa wiedzieć, co tu się dzieje. Dobra, wariaty, widzimy się jutro, ja odpuszczam dzisiaj. Elo.